Oto przykład, dlaczego w układach otwartych, szczególnie przy otwartych, nie powinno być materiałów podatnych na korozję. Ten element był na wejściu do naczynka przeponowego. Jak widzicie, został tutaj nikły przelot w, w tym elemencie. To jest nypel stalowy, czy tam żeliwny, stalo, staliwny, jak zwał, tak zwał. No ale podatny na korozję. Tutaj jeszcze parę miesięcy, może lat, jakby zostało to w układzie, to tak by zarosło, żeby właściwie nie było przelotu. No i by się zrobił nagle układ zamknięty. A już to wtedy jest krok od tragedii. Dlatego uważajcie, co montujecie w instalację, róbcie regularne przeglądy, dbajcie, szczególnie jak macie kopciuchy w domu. Dobra, to tyle na dzisiaj.